Relacja z uroczystości majowych i nowy szkoleniowiec szczypiornistów. 109. wydanie programu Miasto Żyje.
2 maja płocczanie uczcili Dzień Flagi Rzeczypospolitej Polskiej. Dzieci ze szkół podstawowych przeszły ulicami miasta w korowodzie, niosąc ogromną flagę przygotowaną przez Młodzieżowy Dom Kultury. Przed ratuszem z uczestnikami uroczystości spotkał się prezydent miasta Andrzej Nowakowski. Świętujący odśpiewali hymn narodowy, wypuścili w niebo pęki białych i czerwonych balonów. Potem najmłodsi mogli wziąć udział w licznych konkursach i zabawach, a na zakończenie wszyscy obejrzeli występ dzieci Płocka. W repertuarze znalazł się m.in. widowiskowy taniec z flagami. Dzień później odbyły się uroczystości Święta Narodowego 3 maja. W intencji ojczyzny została odprawiona msza w Bazylice Katedralnej. Później złożono wieńce i kwiaty na płycie grobu nieznanego żołnierza.
Cieszymy się tą wolnością. Cieszymy się wolnością i możemy brać przykład z tych, którzy ponad 2 wieki temu, służąc ojczyźnie, czuli się za nią odpowiedzialni. Bądźmy jak oni, odpowiedzialni za przyszłość Polski, służąc jej tam, gdzie zostaliśmy posłani.
Po uroczystościach przed odwachem uczestnicy obchodów przeszli na Stary Rynek. Oddział rekonstrukcyjny z czasów Księstwa Warszawskiego zaprezentował pokaz musztry paradnej. 4 maja na Placu Obrońców Warszawy stanął obóz powstańczy. Inscenizację przygotowano w ramach obchodów 150. rocznicy wybuchu Powstania Styczniowego. Płocczanie mogli zobaczyć powstańców w trakcie pracy w obozowej kuźni, podczas przygotowywania posiłków nad ogniskiem, a także przyjrzeć się ich uzbrojeniu. Chętni mogli zaciągnąć się do oddziału i otrzymać na pamiątkę rozkaz wydany w imieniu Zygmunta Padlewskiego. Spore zainteresowanie przechodniów budzili żołnierze rosyjscy, którzy wybrali się na spacer po mieście. Niezwykle widowiskowy był pokaz składania przysięgi. W rolę księdza prowadzącego ceremonię wcielił się ksiądz Stefan Cegłowski. Uroczystość została przerwana przez atak rosyjskiego oddziału. Powstańcy obronili swoje pozycje, a publiczność nagrodziła ich brawami. Tuż po zakończeniu długiego weekendu w Warszawie odbyła się konferencja prasowa z udziałem nowego trenera Orlen Wisły Płock Manolo Cadenasa. Szkoleniowiec rozpocznie swoją pracę z płockimi szczypiornistami 1 lipca. Jego asystentami będą Krzysztof Kisiel i Artur Góral.
Chciałbym jako prezydent miasta wyrazić swoją szczególną radość, że tak wyjątkowy selekcjoner, ale także wyjątkowy człowiek będzie przybliżał nas jako Orlen Wisłę Płock do kolejnych sukcesów zarówno na niwie polskiej, jak i międzynarodowej.
Nowy trener dziękował za serdeczne przyjęcie, z jakim spotkał się w Polsce. Chwalił także atmosferę, jaka panuje podczas meczów w Orlen Arenie. Komunikacja miejska podsumowała projekt poprawy systemu transportu publicznego. Dzięki jego realizacji tabor powiększył się w ostatnim czasie o 15 nowych, ekologicznych i komfortowych autobusów. Nowością jest system dźwiękowej informacji zewnętrznej, będący dużym ułatwieniem dla podróżujących po mieście osób niewidomych i słabowidzących.
Linia 14, kierunek Winiary.
Ułatwieniem dla wszystkich pasażerów są biletomaty. W ramach realizacji programu wdrożono także system zarządzania flotą. Wszystkie autobusy zostały wyposażone w moduły GPS i autokomputery. Wartość projektu to ponad 21 milionów złotych. 10 milionów pochodzi ze środków Unii Europejskiej. Dla tych, którzy podróżują własnymi samochodami, również mamy dobrą wiadomość. Nowy parking przy ulicy Sienkiewicza jest już oddany do dyspozycji kierowców. Na placu znajdują się 54 miejsca postojowe. To trzeci tego typu obiekt udostępniony w ostatnich miesiącach. Wcześniej powstały parkingi przy ulicy 3 Maja i Kościuszki. Ze wszystkich można korzystać bezpłatnie. Na zakończenie programu zaproszenie. Od 10 do 12 maja trwa w Płocku 15. Piknik Europejski. W programie wiele imprez, m.in. wystawy, koncerty, parada ulicami miasta i bieg europejski. Szczegóły na plakatach i stronie internetowej Urzędu Miasta.